No mówiła mi, że to jest od rana.
Szczerze, no głupio by było na nim czekać.
Patrz, patrz co leci tam.
Co leci? Subway Surfers.
No, bo ja YouTube'a obsługuję.
<laughs> Fajnie, dopaminowo się zrobiło.
Tak. O, jeszcze Full H D.
Musi być na Twitterku zobaczyć.
Tak, widzowie, z Kubicą już jestem po bliższym spotkaniu.
Przeprosiłeś go.
On mnie.
Serio?
No.
No to ty piszesz do ludzi.
Ja bym powiedział, co on...
Ogarnij się.
Ja bym powiedział, co on musiał zrobić, ale nie mogę powiedzieć tego. Musiał? Nie, no nie mogę powiedzieć.
O Jezu, co tu się dzieje?
Damn.
Kiedyś tak robiłem, ale już
Takie.
Kurde, rzuciłbym żartem, że
Serio musiał to zrobić?
Tak.
to przysmak z pewnego, z pewnego miasta, ale
Tak, pewnego płockiego komendanta. Mesyka sama sobie ustawiła tak, hashtag suka. Nie wiemy jak to... Nie mamy na to wpływu.
Co?
No, bo na Discordzie się świeci Mesyka, hashtag suka.
A!
No, jest.
<laughs> No to tak, tak. No to jest z Awmusi, Awmusi.
fajne rzeczy do mnie wypisujesz, nie?
No ale szczerość w drużynie jest najważniejsza.
Trochę, trochę przesadziłaś.
No my czekamy.
Eee, widzę, że przy...
Czy na, na open bar czekamy, tak zwany?
Czekamy na lobby.
No nie wiem, ale ja bym zjadł.
To po gierce. To dawaj jeden na jeden na Malphite'y. Nie, dawaj na Yasuo.
<laughs> No ja słucham, że to twój ludek.
No to dawaj wybierz Selutka.
No Lisina, nie?
No to dawaj Lisin. Dobra, ale cię przeoram. Koreański Lisin. Nie no, jeden na jeden na Gareny to chyba trochę obciach, co?
Kiedyś klasa, teraz obciach.
Zawsze obciach, teraz obciach. O, jak mnie zaszedł!
Maria.
Jak się przestraszyłam.
Jaka wtopa, jaka wtopa.
Boże, jesteś takim nieudacznikiem, człowieku.
Rewanż! Rewanż, gram bez ręki. Chodź, gram tylko prawą ręką. Rewanż. W krzaku się chowa jeden na jeden. Tak cię uczyli grać jeden na jeden. Dobra, będę myszką to robił.
Nie na tej platformie.
O!
<laughs> Dobra, nie mogę.
Ty, ja autoataków nie mam włączonych. Ja cię biłem?
Dobra. No to ataków nie mam włączonych, człowieku. Jeszcze dałem ci, dałem ci jeszcze inicjatywę, nie?
No biłem cię? No grałem tylko jedną ręką. Nie! Ale czaisz, że lepiej mi poszło bez ręki niż dwoma rękoma?
Tak, bo wyszli z krzaka. Ty, a mam takie pytanie, a tym Hecarimem to grać jedną czy dwoma rękoma?
Po...
Yo.
Joystickiem. O, zaprosił.
Lobby.
Jak mam generalnie wywieźć, to mogę też wziąć Aggressive Pika, ale mogę wziąć Sejuani pod team i...
Nie, chyba, chyba gramy tego pod standardowo, pod najlepszego polskiego A D carry.
Dobra. Ale ludzi dużo, ja pikole!
A, będzie afterek.
Serio?
No, serio dużo ludzi. To jest chyba największy al, y, lan, na jakim byłem. Ale machają do mnie! Uuu.
Ale Nerdzik ma czapeczkę, widziałeś?
No miał, miał.
Chyba wam nie pokażę, nie da się tak. Widzowie, kik, kopniak znaczy się będzie niedługo. Zielona platforma zaraz po niebieskiej platformie. Znaczy nie, że dzisiaj, nie, że only. No wiadomo co. Dobra, mamy wszystko, go. Orianna, Syndra, wiadomo.
No.
Mógłbym Yunarą zagrać, tą nową postacią.
I jak, a, a- a
Ono broken.
O!
jaki ona ma potencjał później do skalowania?
Ogromny.
Ona jest super, to jest hyper carry.
Bo ja nie wiem, co ona robi w ogóle, tak za bardzo.
Jak Jinx rozkręca.
To uwa- znaczy zależy, bo ja bardzo polegam na R C tą postacią.
A no to...
Mhm.
Ale mogę wziąć.
No tak.
I co,
A, już Ziggsa piknął.
Zyk.
Sejuani bierzemy?
No mogę wziąć Seju.
Ziggs, Ziggs counters.
Sejuani może jakaś postać na topa mele.
Kurde, zap zapomniałem o tym Ziggsie.
Re- Renekton? Ty grasz Renektona?
No, no.
To Sejuani Renekton go.
No możemy. Ale to co, w pierwszej rotacji?
No bo co nie?
Nie mam Renektona. Dawać dalej.
Um, no Yunary na pewno nie będziesz mieć, nie?
Nie mam.
To dawaj może ten, wyjdziemy i po prostu powiemy, że w pierwszej rotacji.
Dawaj, dalej, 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 dalej. Jakiś czempion. Rakan na supporta?
Nie no, wyjdź, wyjdź!
Nie co?
Wyjdź, po prostu.
Nie, nie ma postaci.
Co?
Czemu?
Losową ci piknął postać.
Aha.
Dobra, klik wyjście, wyjście, wyjście.
Nie mamy postaci.
No to co piszemy, że Renek i ten.
Renekton, tak?
No, Renek, no.
<laughs>
<laughs> Walkover, idziemy.
Hm.
To czekaj, jak to robimy? To dobra, ty weźmiesz Renektona, a on Sejuani. <laughs> Czemu nie mogliśmy tak zrobić od początku?
No bo on wziął Sejuani.
Co wygrywa? Co wygrywa z Ziggsa?
Nie, bo nie, bo ty dopiero później przyszedłeś z pomysłem.
Eee, możesz wziąć Xeratha. Jeszcze większy poke, tak jakby na niego Ziggsa kontruje.
A umiesz Sylasa, a ze świnką jest spoko.
Ale, ale...
Ja nie umiem grać.
Ej, w sumie będziemy mieć... Jakie masz jeszcze comfort picki teraz w LoLu?
Ja, w sensie ja mogę zagrać... Czekaj, zobaczmy na mid, mid czempiony. No, Ziggsa, stary, mogę zagrać jakimś A D carrym na midzie.
Lucianem?
Ale
Oj, Lucianem nie.
Smolder?
nie, bo
Dobra, dobra, chyba z Sylasem po prostu.
Będziemy mieć bardzo silny topside z Sylas.
ale to Sylasa nie możemy pikować tak wysoko. Bo oni na pewno się nie skapną.
Zobaczymy... Zobaczymy, jakie erki wezmą.
No, no, no.
No.
Może, może będą dobre... Nie może.
Ej, co?
Eee, co za nowe.
I... Yeah.
<laughs> Tak.
To Rakan.
<laughs>
Rakan? Powiadasz? Ej, to bierzemy jakiegoś Enchantera. Mamy Sejuani na dżungli, to znaczy, że możesz zagrać range'em, jakimkolwiek chcesz. Po prostu jakiś dobry matchup na Rakana. Proponuję może z Serafiną, Soraką, nie wiem.
Ale w Rakana Milio mogę zagrać?
O, fajne.
No, też możesz.
Ty lubisz, nie?
Pakistańskie dziecko? Średnio.
<laughs>
Ciężko?
Kurde, znowu muszę banować, nie? To jest takie męczące, wam powiem.
Najgorzej.
I jeszcze leków zapomniałem, nie?
Męczennik.
No come on.
<laughs> Leków na bycie rudym.
Stary, stary, jak to jest, ja mogę iść Kajzą jakąś, nie? No ale gdzie ten Rakan?
Rakan.
Co to kurna jest?
Co to kury? Co to jest?
Rakan.
Ty, a umiesz, umiesz grać yy, Gwen?
Ale... Ja? No mogę zagrać.
Bo wtedy Rajon na micie Renektonem.
Ej, mogę tak zrobić.
No spoko.
Ale, ale, ale ja mam, ja mam pikować? Oni nie Rakana nie mieli piknąć.
No może się dogadajmy
No to...
To supporta, supporta, supporta.
w ogóle, o co chodzi.
No co, co, co ja...
Ale ja chciałam Milio w Rakana grać. Ja nie wiem, czy oni mają tego
No Milio, musi
No
Rakana, czy nie.
być Rakan.
idź, idź, idź!
No ale, no ale no to co oni grają?
Milio, no
No muszą grać Rakana, nie?
Pytam, to jest Rakan, czy co?
Nie no, Rakan będzie jeszcze chyba, nie?
Ej, ja mogę, ej, chcesz za...
Nie. No to banujemy Rakana. Ale my chcieliśmy Milio w Rakana wziąć w ogóle, a wzięliśmy Milio...
kurde. No.
No wzięliśmy mieli Rakana, no.
Nie, to...
No ale dobra, no pikną Rakana.
Nie pikną.
No muszą.
To ja nie wiem, czemu banować.
To co za oszustwo?
No badaj cokolwiek. No coś pod adekery, no dobrze, dobrze. I czemu jeszcze klika? Korasem i?
Nie wiem, a co ty chcesz na, Ju- na Yunarę, co by ci niewygodnie było?
Caitlyn zbanuj, bo Vander może grać to.
To może być Ziggsa dekery, na bocie Lewus będzie grał.
Dobra, i te cwaniaki jak nie pikną Rakana, to to jest znowu oszustwo z ich strony.
Ej, piknąć tą Gwen?
Tak. Już.
Ja mogę zagrać Gwen.
Chcesz tak grać?
No ja mogę zagrać, ale mogę grać nad mida Gwen.
Gwen jest gitem.
No możemy w ogóle.
Gwen jest gitem, naprawdę jest gitem.
Znaczy tak szczerze, no to kolejny mele pod Sejuani, więc chyba spoko, nie? I będziemy sobie ro- rotować tym.
Draven?
Nie, nie, nie w to. Ja, ja Yunarkę wezmę.
Będziemy, będziemy sobie rotować tym, nie? Yy, liniami.
To co, Gwen? Czy, czy jeszcze poczekać? Mogę dekery wziąć.
Bo jak chcesz, możesz Gwen wziąć, jak mi jak chcesz.
W sumie lepiej, żebym widział, co wezmą. Lucianami mogą.
Tak, widzowie, jest jeden jeden i to jest decydująca giera. Full tryhard.
A co, chcesz iść topa? Ja mogę grać mi to.
Ja, no zależy co, no w sensie...
Nie, Gwen mi też git.
Ja mogę grać mida, mogę grać topa.
No jest Rakan, dobra.
A jak w Mundo twój mecze wygląda?
No Gwen niższy.
A ja wiem, ja first time Gwen. <laughs> Ja nie wiem.
Ej, serio first time'ujesz?
No ja nie gram Gwen.
Ale grałeś coś kiedyś.
No z trzy gry może.
No bo ona ma procentówki i na tym to polega.
No wiem, wiem, damy radę.
Gdzie ten Rakan, no? Czemu Nautilus?
Ej, no co jest Nautilus? Miał być Rakan.
Czemu Nautilus?
Skontrowali się, tak? Naszą milię.
A, czyli nie, no to to jest y, może z...
Remake, remake.
remake.
No ale tutaj piszę ci tylko na naszym lobby.
Tak, to piszemy tylko na naszy.
To pisz do Oscara.
Nie do nas tylko piszesz.
No on powiedział, że to nie jest Rakan.
A no to... Czemu był gorszy wtedy?
Czemu oszukują?
Ja mogę wziąć... Ja chyba wezmę Sivir. Po prostu oram ich wszystkich.
Mir?
Bo w Nautilusa jest najlepsza. Jak wezmę Yunarę, to nie będę mieć życia.
Spoko.
Aha, pisze, że był redraft. No dobra, Milio, i tak nie ma tragedii, ale oszukali nas.
Oszukali nas, to... Ja teraz tryharduję przez to, za karę.
Dobra, no to git, wygraliśmy G G. Mundo top, Trundlas.
Dobra, to ja gra... Ja mogę zagrać mida, nie?
Grać Exhausta?
W sensie to... No tak, chyba lepiej, nie?
Nie, Heala sobie zagram.
Ogółem to ja nie wiem jak...
Ja chyba Ghosta zagram.
No bo... A Ziggs... Nie no, Ziggs będzie w, w, w midzie, nie?
Albo może być A D carry, a Smolder solo lane. Takie coś też jest możliwe, bo jeżeli Lewus przyszpąci...
Ale to bez sensu.
Raczej będą grać rotację, bo Ziggs ma fajny push i będzie tarety chciał brać. Dobra, gram do bota tagierem. Tak jakby coś było innego, jakbym kiedykolwiek zgankował mida chociaż raz.
<laughs>
Jest okej, jest okej.
Znaczy mida też mogę zagrać w sumie, jeżeli to jest Ziggs med.
Ja, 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 ja mam czutkę na tę grę. Ja mam czutkę.
Mundo w lesie i Trundle top niby.
Co, pa, co się stało w ogóle?
To co nie pisze. Ej, szczerze? Dobra, trzeba by było na przykład dojechać Vegasa. Możemy jakiś early ten? Robimy w ogóle level jeden? No mamy całkiem mocny.
Late invade?
Nie, nie wiem, czy nie mają lepszego, ale dobra.
Można late invade zrobić. No, e, porówno jest ogólnie, ale mamy więcej summonerów agresywnych chyba.
Jak, yy, jest equal, oni nawet mają więcej, bo mają
Oni mają T P K.
Dobra, a gdzie, chce, gdzie chcecie wchodzić?
Ignite'a.
Gdzie chcecie wchodzić?
Bot, bot. Nie? Tutaj dobra.
Znaczy w jeden, na jeden trzydzieści. Zaczniemy od ich lasu. Co ty na to?
Okej, to mogę tak zagrać. Zagram dolny las i potem...
Ja, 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 ja,
Na razie...
Ale to co, tu przy ściance?
ja, ja mam z wami wchodzić, czy nie?
Yy, na razie no, ustawmy się normalnie.
Dzień dobry.
Możemy powolutku iść, jeżeli faktycznie chcemy.
Jeszcze nie, jeszcze nie.
Ej, ej, ej,
Oni weszli do nas, oni weszli
Mam go.
ej, uciekaj, uciekaj, w dół, w dół, w dół, uciekaj, w dół, uciekaj, w dół, uciekaj, w dół, uciekaj, w dół, uciekaj.
do nas. Pięciu są tam raczej. Możemy się bić, jak chcecie.
Uciekaj, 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 uciekaj. Dawaj, bij, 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 Trundla, bij Trundla, bij Trundla, bij Trundla, bij Trundla.
Bije, bijemy, bijemy. Dziada, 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 dziada!
No dobra, przecież dziadek to został tak zbejtowany, że aż mi przykro, nie?
Dobra, no ale on miał taki sztuk.
Ale ja dobrze zagrałem dżunglę!
Oni chyba wymyślili, że ja będę, że on będzie się free farmił na mnie. To jest imo taktyka, ale to wtedy Sejuanka potrzebuje.
Ale wy go zgankujcie teraz po to.
Ja idę, idę, idę po golemach na trójce, jak coś.
No ta. On chyba zszedł wardować.
Dobra, zauważył mnie.
Ja spuszuję sobie to.
Ale co ty, kurka. Ty go zabijasz? Nie. Dobra.
Nie, nie, dobra, ale jest obity do zera, będzie tepował. Idę na mida, idę, idę. Jak nie zgridujesz, to przeżyjemy. Dawaj go, dawaj go, to jest nob, to jest emeryt.
Dawaj, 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 dawaj.
Dobra, jazda, odwracamy. Dobra, to jest emeryt, to jest emeryt.
Nice. Eee, Super, super, ile?
Ej, on miał blue buffa, tak?
No, mi na pewno
Nie, red buffa miał, to ja wchodzę w jego las. Mam prajo, dziewczyny od was. Dobra, G G. Emeryt biegnie instant na blue, Gwen, jak coś jesteś tu, patrzysz?
No, patrzę się, aczkolwiek ja mam no zero, on się cofnął.
Zabijemy go, to jest emeryt, pamiętaj. On robi wilki, on jest clueless, patrz, to jest emeryt, on jest...
Wiesz, co to jest?
Dawaj go, dawaj go, dawaj go! Masz co?
Mam.
Nie, nie założę.
Oj.
Dobra.
Dobra, dobra, odejdź, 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 bo tu jest czutka niezła. Jak tego.
To będzie nudna linia.
Robimy to, robimy to, robimy to, robimy
Zaznaczyłem.
To jest...
to.
Stoimy. On stepuje.
On jest pijany, drugi też.
Smolder, Smolder!
<laughs> Ja.
Dobra.
Dobra,
Gromp, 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 Gromp. Gromp, cover, cover.
Ej, dziad,
Dobra, dobra, dobra.
Dobra.
dziadek już chyba z open baru skorzystał.
Dla niego otwarty dwa cztery, bo jako jedyny.
jedyne co on będzie miał dzisiaj open to mida.
Pauza, pauza, idziemy do open baru?
No nie, już jest trzydzieści osiem, to już o to się... Ej, wywaliło mnie znowu.
Pauzę?
No to pauza i do open baru, pauza i do open baru.
Pauza, pauza! <laughs> Ej, Trundle to Skander pick na Sedge'u, on ma zero trzy.
<laughs>
<laughs> zero trzy zero.
Zobacz, jak go pina na w ogóle.
A i jak coś, panowie, z bota, World Blue, bo on tam pójdzie ze swoją wiedzą trenerską i dostanie czwarty raz na dziurę, proszę.
Co?
Ej, oni nawet tego nie są ready dać.
My ready?
Tak.
Bo oni teraz mają naradę. To Ulajta wywala, oni korzystają.
Dobra.
Dobra, go, go, go.
Ej, Bartek, a może tu? Poczekaj, bo on będzie chciał
Nie, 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 nie. Ja muszę grać las, jakby jest git.
A, no, no okej, no to, to jakby idea, wiesz.
On tam serio idzie, on serio idzie.
Idzie, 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 idzie. Poczekaj.
No ja mówię, że Serion idzie, gracie go tam, jest git. Wy sobie grajcie bota, zanim on to zrobi i przyjdzie, to miną lata świetlne, ta.
Patrz, wave'a i tak.
Widzi pinka.
A.
Nie ma prajo nam idzie.
Tam już biegnę.
Nie, na razie nie trzeba, nie ma go. Ta, odpuścił, odpuścił.
Cofał się. No, ten Bart przestraszył, nie?
Tak, zobaczył pinka. Dobra, nice, no to git. Dobra. Idę tutaj, myszko, ruda. Ale nie zgiń.
No nie zginę.
No i jazda z nim.
O, Smolder zwardował. Gdzie?
Ale no, dobra.
Dobra, jest to? Dzięki, myszko.
No, bardzo ładnie. I grabsy na spawnie. I zaraz recall w Drake'a.
Zwardować.
Dobra.
Tam.
Dobry ten dżungler, co? Nadaje się do czegoś tam.
Ale kurczę, spoko leśnik, co? Ja z takim leśnikiem mogę grać.
A, w wodzie jest, to ja ci to rzucam i cofam.
Nie mogę jechać.
To nie dajwował.
O, będzie dive, będzie dive, będzie dive. Ktoś ma T P K, Gwen?
Nie mam, nie mam, nie mam, nie mam.
Tepam, ja tepam, ja tepam, ja tepam, ja tepam.
To ja mu wchodzę w las, spoko, zagram coś z tego.
Nie, nie chciałem flashować nawet.
It's okay, it's okay.
Ja mam wracać na tego? Na topa, nie?
Tak, tak, tak.
Mam prajo na midzie jak coś, bo patrzcie, co się dzieje.
Masz, masz, masz.
Robię mu dziecko na grąpie.
Ej, ale Mundo, Mundo, Mundo zszedł, Mundo zszedł.
Dobra, Mundo to se może zejść.
No musi cofnąć do bazy chyba.
Dawaj, dawaj go może, co? Bo pasyw mu zbiłem.
Drugi raz? No dobra. To jest, wiesz, że to jest jakby worthless, czyli go zabijamy czy nie.
No nie wiem, no jak chcesz, no stoi sobie tutaj po prostu.
No matter, to już wolę zdejmować mida.
No dobra.
No, no on ma wszystko chyba.
Może R K pójdzie?
Dobra, mam dwadzieścia do erki, nieważne.
No, ja tego wave'a i tak muszę skosić.
Spotkałem emeryta solo.
E, on ultnął, on ultnął.
Dobra, emeryt zer zerkował.
Smolder też.
Tak się recallka znaleźć. Ale dobrze, mam B F po
Idę, rajon. Dawaj, dawaj, dawaj.
Bez erki, bez erki jest. Ja nie mam cooldownów. Nie mam cooldownów, Bartek, to, to się nie skończy. Tutaj chyba jest coś w okolicy, nie?
Ale nob.
Dobra, mam erkę, mam erkę jeszcze.
Bądź jak zero cztery.
Dobra. Jeszcze mi emotki pokazywał.
Dobra, co za no.
Nie zna limitów, dzieciak. Mastera trzeba znać.
Ty, a może Vega, a jakby Vegas we mnie wszedł?
On już nie ma erki, on się boi, on siedzi jak taki, wiesz, trzylatek, któremu lizaka zabrałeś.
Zobacz, taki podkulony ogonek ma biedny taki.
Pa, pa, pa.
Nie wydupć się tylko, dobra?
Już ja mam erkę.
Dobra, nice! Uuu!
Ty.
Ty, ty już tak diffujesz, rajon, że jak coś, to wchodzisz i robisz mu dziecko. Od razu.
Co, co pisze do mnie, nie?
A co to znaczy, że trzy...
Nerdzik.
A, dobra, dobra, dobra.
Chodzi mi do głowy, nie?
Oj. Arkarka? Chyba padłem.
Dobra, idę. Widzę, co się dzieje. Uciekaj.
Za dużo gazu.
Uciekaj. Uda się, uda się. Nice!
O, dobrze, dobrze.
Nice, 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 ja tam idę, idę, idę.
Teraz sklinapujecie ich. Sklinapujecie ich.
Ja, ja jadę na goście, jadę na goście.
Zaraz mam W.
I dziada też.
Dawaj emeryta od razu, no.
Ja idę mida teraz. Możesz sobie bota
Ładuj go, ładuj go.
Dobra.
spuszować.
Bierz to, Gwen, nice. Dobra.
Ojej.
Ja biorę smoka, ja biorę smoka. Jakby waste dla mnie jest ten kill. Uwaga, idzie do ciebie rajon, idzie do ciebie, idzie do ciebie leśnik.
Ale mnie killują.
Wydupcaj. Znaczy ten, midlane, Smolder.
Nie, na,
A ja nie
No.
na, na, na bota ktoś tepa.
żyję chyba.
Iki boy.
Jesteś dead, Uwa uciekaj pod tier dwa. Dobra, nieważne. Może uciekniesz.
Żyję.
No nie wiem, czy żyjesz. O, przeżyłeś. Spalił flesza? Spalił flesza?
Tak.
Dobra, flash.
Drugi dziadek, nie?
Nice.
Nie mogę, no.
Jej.
Nie no, musiałem mu to napisać, no.
Dobra, git, git. Jak mam, jak ktoś się pojawi... A, pojawił się, nerdzik, to idę. Instant.
Oni topa puszują.
Dobra, dobra.
O, lolol.
Jest fajnie, jest fajnie, jest fajnie.
I tak go łapiesz. Dawaj, dawaj, dawaj.
Nie, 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 nie multa.
Możemy, możemy, dobra.
Nie multa, nie multa, nie multa, nie multa.
My bad, my bad, my bad. Za nerwowo.
Nie,
Jest Trundle w topie, widzimy, widzimy, emeryt w topie, idę.
No dobra, no ale to...
Biegnijmy, biegnijmy do nich.
Bejtuj do mnie.
Jesteś pierwsi, jesteś pierwsi.
Gilor?
Autoatak!
Idziemy zaraz.
Będzie po co?
Dobra. Za niego jest mniej golda niż za Kanona, dlatego ja już nie chcę gankować Delord, tego, Bedziego.
Podelorda.
Przepraszam, no.
<laughs> dwieście pięćdziesiąt za bułę jest.
Na sto sześćdziesiąt za Bedziego.
jeden czternaście, dobra.
Tylko teraz głupio się nie wywalać, także masz na sobie dużego shutdowna na Renektonie. Podejrzewam, że ich strategia będzie, że Smolder na ciebie będzie polował.
Nie no, dużego to nie przesadzajmy, trzysta golda, no.
To jest dużo, no dwa fragi tak jakby normalne, nie?
Dziewięć.
Więc care.
No tak.
Biorę Heralda. Okej, ja mogę zagrać z kimś po tier dwójkę na Heraldzie.
Wedzi, wedzi, wedzi. Chcemy ich kolapsować na midzie, czy nie?
Będą hitować.
Wedzi ma ósmy poziom, człowieku, to Wedzi, Wedziego traktuję jak Cannon Wave'a.
Dobra.
No nie, Cannon Wave jest więcej warte od Wedziego, bo chociaż expa da. Nie, serio, skip Trundla. Jak widzisz Trundla, to po prostu dajesz info, gdzie nie iść.
Internet bully jesteś.
Nie, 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 to nie jest tak, że poważnie mówię, jest not worth się z nim w ogóle walczyć.
A ja będę zabierać ciągle tego, Raptory.
Ja idę w Smoldera, jeżeli to zagramy dobrze, to jest huge.
Ej, Mundo nam idzie jest. Oni planują coś na midzie.
Nie musisz chodzić, Rajon, nie musisz. Dobra, starczy. No dobra.
Nie mogę iść zaraz.
Uwaga, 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 uwaga.
Mamy dobrego
Flash.
Są
anioła do
Flesza.
I tyle.
to, są to.
Spoko loko, spoko loko, ja to dozuję.
No to jest okej.
Flash Smolder, to jest huge. Idę do was, idę do was.
Kurczę blade.
Ja tepam na plecy, tepam na plecy.
Idę, idę, idę. To jest dobre.
Ja wykajtuję to.
Ciągnę first target, w tym wypadku Baru.
Dobra, zabijajcie.
Dobra.
Ja, ja tu jestem od, y, od bejtowania teamfightów. Jak widać.
Coś takiego.
Dobra.
Ale mu kanonka chciał dobić, nie?
Ale bije ta Gwen. Procentówki w ten team były mega dobre. Jeszcze K M N T powiedział, że first time'uje. Boże, Lewusik to chyba nagra materiał o tym, że idzie do Decathlonu kupić pewne przyrządy do dekoracji domu. Zwane potocznie łańcuchem bądź liną. Coverujecie smoka? Na tym jest też Bounty. A to jest też ciekawe, że tutaj Sivir mamy, która mega zarąbiście skaluje i jeszcze nie rozłożyła skrzydeł, a to jest najsilniejszy zawodnik. Więc tak naprawdę nie mają perspektyw powrotu.
Ale nie mogą,
To nie chcą teraz robić.
Tak.
ale nie mogą nic mówić, że skarowałem grę, bo dostali od was głównie.
Tak, ostro przekopę na początku, no.
Ej, idę w sumie ratować, bo on się wbija.
Dobra, to ja puszuję bota.
Biegnę, biegnę, biegnę. Aha. <laughs> No nie potrzebujecie w ogóle.
Gwen. <laughs>
Pieprz, legenda.
Ej, smok, smok!
Dziada, dziada, dziada!
Dawaj, dawaj, ej, ej, psułeś mi, ej!
Ej, ja się zbugowałem!
Ej, ty!
Ja się zbugowałem, przysięgam!
Penta.
Moja świnia nie mogła się ruszać. Serio, przysięgam. Zejdzie ze mnie, zejdziecie do mnie w ogóle? Bo ja już Atakana zacząłem. Niby zrobię to sam z Gwen. Mam R K za pięć dopiero.
O?
R K wróciła mi już teraz. Dobra, bez R-ki Smolder. Bierzemy tier dwa stopa, ja biorę mu las.
On się wybija?
Są wchodzi lewo.
Ej, ona za głęboko wyszła.
Co, co, co?
Ona jest dead.
Ten chyba nie może grać w kompa, nie?
Oszalała.
Coś te pana mi da,
Dobra, ktoś tepa mi da. No to ja idę z Gwen, shadowuję Gwen.
Nie obronią to.
No to jakby, ja po prostu go zabiję.
Mają Żyksa.
O kurde, ale się rozlałem.
Ej, to...
Ale się rozlałem, ja pierdykam.
Dobra, git. Jak coś, to postaraj się przeżyć, masz trzysiaka na sobie.
On nie umrze, spokojnie. Ja tu jestem.
Nie. Guardian Angel na plecach.
Dobra. Ja biorę tą tier dwa stopa, ale tak wolno, że ja P D.
Ja
I ja przeżyłem X D.
No, oczywiście, że tak.
Dziękuję bardzo.
A proszę bardzo.
<laughs> Ja P D!
Aha, a mnie nie ma.
Mnie też nie ma.
<laughs>
Gwen.
No to jest za aktualnie.
Dobra, to idę do was. Jak kończymy, to kończymy.
It's, it's Gwen, guys, you know?
Miniony z mida jeszcze dostarczam. Gdzie jest Veggie? Pewnie las robi. Ajajaj.
W bazie.
Co się stało, dziadu? Co się stało?
G G.
G G.
No wygraliśmy, wygraliśmy,
zero dziewięć zero!
Wow, wygraliśmy, wow.
wygraliśmy.
Nie no, one v nine bestia nam idzie. G G.
Wow.
Wygraliście open bar.
Open bar.
<laughs> Open bar.
Tak czy inaczej fajnie się grało. Powiem wam szczerze, że jeżeli ogląda to jakaś drużyna, która szuka jakiegoś zawodnika do lasu, odezwijcie się do mnie na skrzynkę na Gmailu. W, mam swoją stronę internetową w w w kropka xntentacion kropka p l. Yy, mam też LinkedIna, jak potrzebujecie trenera, też mogę być trenerem, mogę robić dietę. Mogę też generalnie, jeżeli ktoś potrzebuje grać supporta, nawet mogę założyć sukienkę jak trzeba, dlatego piszcie do mnie, poproszę o drużynę sportową Świnka Fans na przykład, super by było. Tymczasem ja się żegnam ze wszystkimi widzami. Raz jeszcze dziękuję HyperX za to wydarzenie. O, dobra. Ja się z wami żegnam i my widzimy się na zielonej platformie już w poniedziałek. I dzięki. Chrz. Pozdro. Sprawdzajcie na Instagramie HyperX profil. I dzięki za suby.